Co za świąteczne doniesienia z domu Krupińskiej i Bułecki. Mają powód do dumy. Podczas gdy Sebastian Karpiel-Bułecka przygotowuje się do sylwestrowej mocy przebojów w Toruniu, jego dzieci stopniowo wchodzą w świat muzyki. W wykonywaniu kolęd towarzyszyła mu córka. Z kolei dumna mama aż pęka z dumy. Oto szczegóły. Dzieci Karpiel-Bułecki idą w jego ślady. Takie wieści tuż przed Sylwestrem. Sebastian Karpiel-Bułecka i Paulina Krupińska spędzają świąteczny czas w rodzinnym gronie. Jak na muzykalną rodzinę przystało, muzyk z Podhala wziął instrumenty w dłoń i zaczął kolędować. Nie był jednak sam, bo dołączyła do niego córka. Co prawda żona nie próbowała już śpiewać, ale za to do akcji wkroczyły ich pociechy. Przypomnijmy, że Sebastian Karpiel-Bułecka wraz z zespołem Zakopower wystąpi już trzydziestego pierwszego grudnia na sylwestrowej mocy przebojów w Toruniu. Wśród innych gwiazd widzowie Polsatu zobaczą między innymi Dodę, Marylę Rodowicz, Dawida Kwiatkowskiego, Roksanę Węgiel, Golec Orkiestra, Zenona Martyniuka, Kajach, Skolima, Julię Żugaj, Smolastego i wielu innych artystów. Transmisja w telewizji Polsat rozpocznie się już od godziny dwudziestej. Najpierw syn, teraz córka. Dzieci idą w ślady muzykalnego ojca. Prezenterka i muzyk doczekali się dwójki pociech, córki Antoniny i syna Jędrzeja. Jak się okazuje, oboje odziedziczyli talent muzyczny po zdolnym ojcu. szóstego grudnia wokalista zespołu Zakopower pochwalił się, jak jego syn próbował grać na dudach. Pod wrażeniem była sama Edyta Golec, która skomentowała post na Instagramie: zagrajcie Dudzicki, z tej siwej kozicki. Za to dwudziestego piątego grudnia Sebastian Karpiel-Bułecka pochwalił się, że podczas śpiewania kolęd towarzyszyła mu córka. Kolędujemy z córeczką. Niech się wam darzy. Podpisał krótki filmik na Instagramie. Pod postem nie zabrakło komentarzy. Córa ma słuch. A grać się nauczy, napisała użytkowniczka. Na co od razu odpowiedziała Paulina Krupińska, mama Antosi, gra dopiero dwa miesiące. Skrzypce są najtrudniejszym instrumentem, super duet, przepięknie, jak cudnie Tosia śpiewa, super duet, jaka zdolna, coś pięknego.